Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, wariaty z tej strony Ceku, a ze mną jest
Dududum. Cześć, to ponownie ja, Lee.
ponownie Lee. Słuchajcie, no tutaj tworzymy taki duet, można powiedzieć, no można powiedzieć, że tutaj chyba stworzymy sojusz niemiecko-hiszpański, bo ja gram Niemcami, Lee gra Hiszpanią.
L C. No.
Także no tutaj, słuchajcie, powracamy do cywilizacji piątki, no i, no i właściwie kontynuujemy tą naszą rozgrywkę. Ja, ja bynajmniej ostatnio stworzyłem Berlin, nowe miasto. Tutaj oczywiście swoimi wojownikami eksploruję mapkę. Udało mi się też, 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 też wykupić osadników. No i aktualnie też badam, mam jakby badania prowadzone na temat hodowli zwierząt. Także u mnie tak to wygląda. A jak tam u ciebie, Lee?
U mnie generalnie to tak, założyłem sobie Madryt, yy, odkrywam sobie całą Amerykę Północną, bo w ostatnim odcinku zauważyliśmy, że, że jesteśmy w Amerykach.
Mhm.
Yy, od, odkryło mi jedno państwo yy, nazywające się Babilonia, więc zobaczymy, czy będę miał z nimi problem. Ale, a mianowicie, a mianowicie też się cieszę, że mamy tutaj bardzo dużo surowców. U mnie na przykład jest e, bardzo dużo wina, bawełny, cytrusów, więc ogólnie jestem bogaty właśnie w takie surowce.
Mhm.
Ogólnie muszę, ogólnie muszę przyznać, że powoli my tworzymy taki już duet. Już, kurde, to już nie jest nasza nie, pierwsza seria. Coraz
No tak, tak. To nie jest nasza pierwsza seria, w którą rzeczywiście gramy razem. No ale no, jakby nie patrząc, to już jest nowa seria i to jest inna seria, też z innej, z innej, no też można powiedzieć genialnej gry, jakby nie patrzeć. No, bynajmniej ja uważam, że Cywilizacja to jest naprawdę świetna gierka i polecam każdemu, kto byłby chętny zagrać w to, bo to naprawdę nie są duże pieniądze. Ja nawet nie wiem, ile aktualnie ta gra kosztuje, ale nie, nie dużo, nie dużo.
trzy dychy, co, wszystkie D L C, jak znajdziecie na dobrej stronie.
Tak, to, to jest trzydzieści złotych to jest maksymalnie, no rzeczywiście na tą grę. Mhm.
No dobra, no to co? No to róbmy dalej tury.
Tak, ja już następną turę dałem.
Musimy, na, musimy naszą cywilizację dalej rozwijać.
No dobra.
No.
Mam swoich osadników. I powiedz mi teraz tak, mam tych osadników, ale na przykład y, chciałbym tutaj coś zbudować y, osadnikami. Chociaż nie, przepraszam.
No.
O, bo nie, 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 nie.
Możesz.
A to czekaj, a to przypadkiem robotnicy nie budują? A osadnicy się zajmują czymś innym?
Os-, osa-, a osadnicy budują ci miasta, a robotnicy ci rozwijają na przykład twoje budowle, czyli możesz dzięki nimi mieć przy-, przyprawy rozwijać, barwniki, ścinać lasy, budować kopalnie.
A, właśnie. Właśnie, no widzisz, widzisz, widzisz.
A, a osadniki, a osadnikami budujesz miasta.
No dobra, to w takim razie poczekamy na zbudowanie kolejnego miasta, bo aktualnie, aktualnie mi się łucznicy produkują, wiesz?
A co komuniści?
A, bo ty chyba się pomyliłeś, że myślałem, że osadnicy to robotnicy, a robotnicy to osadnicy.
Tak, myślałem, że osadnicy to wiesz, no po prostu...
A,
No dobra, no nieistotne, no to, to tak od, od, od powiedzmy, brzydko mówiąc, od dupy strony to zrobię. <laughs>
dobra. Tak akurat myślę, że to nie jest źle. Dobrze, że jest.
Dobra, następna tura, jedziemy z koksem.
Oczywiście.
Oczywiście trzeba też y, tutaj powiedzieć o tym, że y, jak chcę założyć miasto osadnikami, no to na mapie się pokazują takie, takie, takie jakby takie punkty, gdzie najlepiej rzeczywiście te miasto stworzyć, nie? Tak, te, takie piramidki y, złote.
Mm. Tak, tak, są bardzo fajne. Gra z reguły fajne, fajne miejsce akurat.
Mhm.
Proponuję, więc możesz się z tym jak najbardziej sugerować.
Tak. W ogóle mi wyskoczyła informacja, że odkryliśmy pismo.
O, to właśnie to jest to, co, co cały czas odkrywałem. No dobra.
Mhm.
E, ja tobie ogólnie pomogę teraz zrobić górnictwo, bo widzę, że tam już hodowlę kończysz.
Tak, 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 już pomalutku hodowlę. Ale powiedz mi, to, to, to jak to wygląda? Bo generalnie my jesteśmy w stanie połączyć własne miasta przy, przez jakiś sojusz, tak?
Znaczy, znaczy to nie mamy dzięki temu wspólnych miast, bo my osobne, tylko po prostu nasz sojusz po prostu liczy to jako razem.
Aha, że w tym sensie, dobra, dobra, mhm, mhm.
No tak.
Rozumiem. Nie, no to, to, to nawet mi się wydaje, że nawet pod względem ekonomicznym możemy wygrać tą gierkę, no bo już mamy łącznie dziewięćdziesiąt punktów, gdzie koleś na drugim miejscu ma tylko pięćdziesiąt osiem, no także, także no we dwójkę dajemy sobie nieźle radę.
Ja ci powiem, że ja mam sam w sobie pięćdziesiąt jeden, więc całkiem nieźle się trzyma. A to dzięki temu, że, że sporo buduję.
Mhm.
Więc to też y, polecam.
Dokładnie.
Założono Panteon. Akurat, no te pierwsze wierzenia ogólnie, tam w starożytności.
Posiadasz wystarczającą ilość kultury, by wybrać nowy ustrój społeczny. O kurwa. No, ci powiem, że ciekawe. I teraz tak.
Kurwa.
Tradycja, wolność, honor, pobożność to jest na początek, te cztery. Co, co według ciebie lepiej wziąć?
Mhm.
Bo tradycja to jest w przypadku małych imperiów. Wolność najlepszy wybór dla cywilizacji pragnących szybkiej ekspansji.
Mhm.
Honor to wiadomo, że to, to się wiąże z armią. Pobożność no to religia, tak?
Jeżeli, jeżeli chodzi o mnie, y, ja najbardziej lubię brać wolność. Bo wolność ci daje bardzo szybką, szybki rozwój. Jeżeli lubisz szybko miasto budować, y, w miarę dobrze masz wtedy zadowolenie, a to jest też ważne.
Mhm.
Więc moim zdaniem najlepiej jakbyś wybrał wolność. Dostaniesz wtedy osadników, dostaniesz wtedy jeszcze robotników i złotą erę, jeżeli skończysz.
Mhm, mhm.
Masz wszystkie tam punkty porozpisane, więc myślę, że możesz poczytać.
Mhm, mhm. Nie, dobra, czekaj, czekaj. Wolność, tak tylko szybko sprawdzę. Tempo pracy robotników będzie zwiększone. Plus jeden do produkcji. Przyspieszenie, przyspieszone szkolenie osadników też. Yy, mhm.
No dobra. Dobrze, dobrze, no spróbujmy tą wolność rzeczywiście. Jak mówisz, że to jest dobre, no to może rzeczywiście tak zrobię.
No dobra. To w międzyczasie już daję następną turę, bo już wszystko skończyłem.
Tak, ja chyba... Choć nie, przepraszam. Tak, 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 tak. I tutaj będę mógł, widzę, w następnej turze już założyć kolejne miasto. Ciekawe, co tym razem.
Mhm. A ogólnie jak tam u ciebie z zadowoleniem ludzi?
Zadowolenie? Już ci mówię, jakie jest zadowolenie. Całkowite zadowolenie Imperium wynosi cztery aktualnie.
O, no to super. U mnie wynosi trzy, bo dużo budynków buduję.
Mhm, mhm.
Więc raczej przez to robię tak.
O, mogę kolejną technologię sobie odkryć. I teraz tak. Hodowlę zwierząt mam ogarniętą.
Jakby co ja robię teraz górnictwo, górnictwo, więc mógłbyś na przykład zrobić, pomyślmy, łowiectwo. Przyda się.
Łowiectwo.
Tak, bo za to będziemy mieli cyrk i za to jest zadowolenie.
E, cyrk, zadowolenie. No i też, też jeżeli powiedzmy na mapie w danym miejscu, powiedzmy gdzieś tam, nie wiem gdzie to ująć, są zwierzęta, no to też można, można na nie polować, tak?
Mhm.
Więc to też jest dobre. No dobra, może rzeczywiście, bo to zadowolenie jest bardzo ważne. Okej, niech będzie łowiectwo, skoro tak sądzisz. Okej. No i tutaj, tak patrzę, mogę stworzyć nowe miasto. Załóż miasto. Sprawdzimy, co to będzie tym razem.
No, dość ciekawe miejsce budujesz.
Ha- Hamburg! Hamburg! Tylko kurczę, troszeczkę ubolewam nad jedną rzeczą, że nie zahaczyłem o kamienie szlachetne. Ale wiem, że można wykupić sobie to miejsce później. Jest taka opcja.
Możesz, możesz, możesz. Możesz. Myślę, że jeżeli masz dużą kasę, to sobie kupisz. A obecnie jeszcze badam górnictwo, więc za niedługo byś mógł je po prostu wydobywać.
Mógłbym, mógłbym rzeczywiście już nawet teraz kupić to pole z, z tymi kamieniami. Tylko że mam sto dwadzieścia dwa e, sztuki złota, a, a wykupienie takiego pola kosztuje czterdzieści sztuk złota, więc trochę drogo.
sto czterdzieści, tak?
Mam sto dwadzieścia dwa, a czterdzieści kosztuje, czyli czterdzieści sztuk bym stracił. No to trochę drogo, nie? Jak, jak myślisz?
No, jak czterdzieści tylko? Myślę, że jest okej. Jest, nie, to nie jest jakaś wielka suma na start. Nie, moim zdaniem ja bym kupił od razu, jakbyś tak.
Dobra, kupiłem, kupiłem już w takim razie.
No. Możesz tam swoich mudzinów wysyłać.
Mhm, mhm.
Tak zwanych. Hmm.
Co ja mogę w tym Hamburgu wybudować? Czekaj. Pomnik, bibliotekę, kaplicę, spichlerz. Pomnik, co mi daje? Kulturę i utrzymanie. Ale utrzymanie kosztuje. Ale kultura plus dwa.
Tak się zastanawiam właśnie. Co by tu ciekawego zrobić. Jak dam pomnik, to dwadzieścia sześć tur trzeba aż czekać, aż to się zrobi. Dobra, może niech będzie, no. Niech będzie pomnik.
Pomnik. Pomnik wariatów.
Dokładnie. Sprawdźmy teraz tych wojowników. Oj kurczę, powiem ci, że będę musiał jeszcze niżej zejść tymi wojownikami. Kurczę, tylko troszeczkę mnie irytuje, bo oni... Oni na turę mogą tylko przebiec jakby jedno pole. Jedno pole. No ale dobra, nieistotne, trudno. Hmm. Jeszcze trzy tury do łuczników, dobra. No w takim razie ja daję następną turę. Sprawdzę przy okazji, co tam u ciebie słychać. Ty widzę, że już masz robotników, tutaj coś budujesz. Jakieś pole, u-, pole uprawcze.
Mm. I zacząłem już wyprodukowywać wielką bibliotekę.
Wielką bibliotekę produkujesz. Mhm. No dobra.
To będzie cud. To będzie cud, który nam się na pewno przyda.
Mhm. A co, co tu właściwie odkryłeś? Bo widzę, jakąś Genewę odkryłeś, jakieś miasteczko.
Mhm. To jest, to jest państwo, miasto religijne bardzo.
Mhm.
Więc... Ale z, z państwami, miastami warto utrzymać dobre relacje, niż je podbijać po prostu.
No dobra, no ja teraz tak, czekaj, co tu mamy? Berlin, Hamburg jest elegancko. O, no dobra. Eksplorujemy dalej w takim razie to wszystko. Jak tam u ciebie widzę, no ładnie, ładnie, ładnie.
Mhm. Znaczy problem jest taki, że to będzie też sporo się budowało, ale myślę, że warto mimo wszystko.
No nie, no, no to wiesz, no, no może i sporo, może i nie, no ale no kurczę, no na pewno warto trochę. E, łucznicy. Za jedną turę będę miał łuczników, okej.
Okej. Mm, już, już zaraz dwudziesta tura.
No i fantastycznie, mam łuczników, ci powiem. Podoba mi się to. Dobra, git. No i tutaj produkcja przede wszystkim teraz robotników, no. No wstyd, że jeszcze robotników nie mam, ale to jest bardzo ważne, żeby ich mieć.
E, powiedz mi, ile ci zostało do końca łowiectwa?
Do końca łowiectwa. Jeszcze siedem tur.
Okej. Dobrze wiedzieć, bo mam wina tutaj do wyprodukowania.
Mhm.
Chociaż nie, wina to na koledarze muszę zrobić, to nie pomyliłem się. Ale dobra, to, ale też się przyda. Jak najbardziej.
No i fajnie, no aktualnie mam, aktualnie mam jakby takie, nie wiem, powiedzieć dwie frakcje, znaczy dwie, dwie frakcje, nie wiem jakby to, jakby to inaczej u, nazwać, dywizję, nie wiem, no generalnie mam teraz <laughs> dywizję X D, nie no, mam, mam generalnie łuczników i mam wojowników.
Dywizję. Dywizję.
I od, odkryto obóz barbarzyńców, ale to widzę tam u ciebie odkryto chyba.
Jednostka to jest inaczej. U mnie, u mnie, na Ameryce Środkowej, w Meksyku.
Tak, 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 u ciebie, bo, bo ja nawet nie jestem w stanie tam do ciebie dotrzeć, wiesz, znaczy jeszcze nie wiem jak, ale tutaj
Yy, ja chyba wiem dlaczego.
są tereny, są tereny górskie i tu jest problem.
Tam na północy u ciebie jest państwo miasto i tam pewnie to blokuje. Prawdopodobnie.
Mhm.
Więc myślę, że to z tym jakoś rozwiążemy sytuację. A ja za jedną turę będę miał już górnictwo, więc będziemy mogli kopać i karczować w las.
Dobra.
O, u mnie na takiej samej północy odkryłem miedź. Miedź.
Oj kurczę, mam niezadowolenie.
Niezadowolenie masz, bo zapewne za szybko budujesz miasto, wiesz? Ale no, no to, to nie wiem, jak zrobisz robotników, to wtedy po polecam ci łowiec, no, no cyrki budować, żebyś miał lepsze zadowolenie.
I... Oj, oj, oj. Od razu cyrki, no. Odkrywasz górnictwo.
O, to ja odkryłem.
Wynaleziono.
Wynaleziono górnictwo.
Okej, to ja, zacz... ja zaczynam teraz, teraz kalendarz robić, bo się mi bardzo przyda.
Czekaj, ale na co wpływa niezadowolenie tak, tak naprawdę?
O!
Co mi, co tu się dzieje takiego złego?
Niezadowolenie z, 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 jest z tego, że na przykład jeżeli budujesz za dużo miast, jeżeli jesteś zbyt ekspansywny, jeżeli za dużo budynków naraz budujesz,
Mhm.
na, na, na co jeszcze? No, są wiele budynków, co też niezadowolenie ci dają, więc e, no, przede wszystkim jak jesteś bardzo, za, za bardzo ekspansywny, to masz większość z tego niezadowolenia.
Mhm.
To są największe po prostu.
Rozumiem, no bo tutaj jeszcze czytam, że wtedy miasto się e, wolniej buduje, tworzenie złota jest wolniejsze, produkcja jest wolniejsza. Mhm. I ta sama kara dotyczy też jednostek podczas walki, no to oj, nie, nie za dobrze.
I ja ogólnie założyłem Panteon.
No pięknie. A ja ci powiem, Lee, że właśnie minęło piętnaście minut. <laughs> No, no, ojej, o Boże, ale no przykro, no właśnie.
O Jezu, jak szybko.
No, o nie.
Ojoj. To zrobimy.
Ojej, będą smutne minki w komentarzach.
Dokładnie.
<laughs>
Dobra, spokojnie, będzie za tydzień.
Dobra, wariaty, ja wam generalnie życzę wszystkiego dobrego w tym, w tym odcinku. Generalnie nie zapomnijcie o lajkach, nie zapomnijcie o subskrypcjach, najlepiej z dzwonkiem, bo wtedy żaden odcinek was nie ominie. I oczywiście tutaj jeszcze może Lee coś dodać od siebie na koniec.
Dokładnie. No, też zapraszam do mnie, często nagrywam, często, często streamuję, ale przede wszystkim zostawcie łapkę w górę u Cekasta, dołączcie do niego na Discorda, zostawcie suba z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco. On streamuje, nagrywa. Bo ogólnie polecam tego youtubera.
No ja też polecam youtubera, który właśnie ze mną tutaj nagrywa odcinek. <laughs> I oczywiście przypominam, że, że link do, tutaj do kanału Lee będzie podany w opisie pod tym odcinkiem, także zapraszam.
Mhm.
I generalnie, tak jak już mówiłem wcześniej, życzę wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się, hej hej.
Hej, hej.